Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No to co, kolejny dzień i mamy piątek 17 tygodnia zwykłego, rok pierwszy. No i Księgę Wyjścia już żeśmy, kochani, skończyli. I teraz mamy Księgę Kapłańską. I to ciekawe, czy jeszcze będziemy kapłańską czytać, czy nie. Warto wspomnieć, że mały Żyd, jak uczy się czytać po hebrajsku, to właśnie rozpoczyna od tej księgi, bo Żydzi uważają, że właśnie dzieci jako jeszcze nieskażone jakimiś dorosłymi grzechami, no to powinny uczyć się właśnie tej księgi, ją czytać, bo w niej znajdują się wszystkie te prawa, obowiązki o świętości życia, no i te ofiary, które jako właśnie taki czysty, rytualnie, moralnie człowiek powinien składać. Mali Żydzi jak się denerwują, po co mam to czytać, bo ja tego nie rozumiem, to duży Żyd mówi uczący ich czytać, że ty masz tego nie rozumieć, ty masz to wiedzieć, masz to znać, bo zrozumienie przyjdzie później, więc masz to poznać za młodu, a później zrozumienie przyjdzie. To takie wstępne informacje. Można by powiedzieć, nieuczesane myśli, jeśli chodzi o Księgę Kapłańską. No i tutaj mamy czasy święte. No i te czasy święte w tej Księdze Kapłańskiej mamy troszeczkę ten fragment poszatkowany z tego 23 rozdziału. I te czasy święte to są trzy święta pielgrzymkowe, podczas których następuje zwołanie pańskie, Kahal Jahwe, czyli zgromadzenie Pana. Później z tego Kahal Jahwe, tego zgromadzenia Pana, zgromadzenia Jahwe, oczywiście po grecku to będzie eklezja, ekkaleo, czyli to zwołanie, stąd eklezja i ten kościół, czyli zwołanie, święte zwołanie Pana. Podczas tych trzech wielkich świąt pielgrzymkowych. Jakie to są te święta pielgrzymkowe i podczas których ma być to zwołanie święte? No to mamy najpierw Pesach, czyli Paschę, wspomnienie wyjścia. Później mamy 50 dni następne wspomnienie nadania prawa na Synaju, czyli Szawuot, święto tygodni, Pięćdziesiątnica. No i ostatnie święto, czyli Sukkot, czyli namioty, szałasy, czyli siódmego miesiąca, 10 dnia. Najpierw jest Jom Kippur, później 15 dnia, jeśli dobrze pamiętam, mamy właśnie święto namiotów, które wtórnie, o którym się mówi wtórnie, że to jest wspomnienie pomieszkiwania Izraelitów na pustyni właśnie w szałasach. A tak naprawdę to jest pierwotnie, jak to pisze w swojej książce Instytucje Starego Testamentu Roland de Vaux, dominikanin, to było święto rolnicze, tak? Takie można by powiedzieć nasze dożynki, coś takiego. A później wtórnie w Piśmie Świętym możemy przeczytać, że to jest wspomnienie przebywania na pustyni, tak? Stąd mamy te szałasy. Jeszcze oczywiście 10 dnia tego siódmego miesiąca mamy Jom Kippur, czyli Dzień Przebłagania. Jedyny dzień, który u Żydów jest, można by powiedzieć, ustawowo, w cudzysłowie, ustawowo jest dniem postnym. Wtedy właśnie następuje prośba o odpuszczenie grzechów. Kapłan składa ofiarę przebłagalną najpierw za swoje grzechy, później za grzechy ludu. Mamy ten rytuał związany z dwoma kozłami, tak? Jeden kozioł dla Pana, jeden kozioł dla Azazela wypędzany na pustynię, tak? To mamy właśnie to podczas tego dnia przebłagania. Między innymi właśnie podczas tego dnia przebłagania mamy jednorazowe wymówienie świętego imienia Bożego, tak? Czyli wypowiedzenie w świątyni, oczywiście to już później, kiedy powstanie świątynia w Jerozolimie, wtedy właśnie ten kapłan, składając ofiary kadzenia, będzie wypowiadał święte imię Boga. Także to jest ten jeden, jedyny raz. I to są te czasy święte, czyli trzy wielkie święta pielgrzymkowe, na które każdy Żyd musiał przychodzić. <clears throat> Na to zwołanie święte, na to zwołanie Pana, na to ekkaleo po grecku i kahal po hebrajsku, kahal Jahwe ekkaleo, wezwanie Pana. I to też jest dla nas nauka, stąd nauka jest dla Żuka, że nasz nowy Kościół, to co było w Starym Testamencie zapowiedzią tych czasów świętych, 3 razy do roku miał się każdy dorosły Żyd stawiać przed obliczem Pana. I to były te czasy święte. No to dla nas chrześcijan tym zwołaniem świętym to jest właśnie to wołanie, które przyniósł nam Jezus Chrystus, tak? I później przekazują nam to wołanie Jego apostołowie, Jego następcy. Także to są nasze czasy święte. Moment, kiedy sam Chrystus woła nas na to zgromadzenie i w sumie woła nas codziennie. Także to zwołanie święte mamy codziennie i z niego powinniśmy korzystać.
Nie chcę tutaj mówić, powinniśmy czy musimy z tego korzystać, bo nie na tym relacja pochodzi, nie na tym relacja polega, że ja coś muszę. Bo wszystko zależy od mojego chcenia, tak? Że ja chcę. Ja chcę, bo rozeznaję, że to jest dobre i to wybieram jako dobro, tak? Także to jest moja decyzja świadoma, nie jakiś poryw serca, żebyśmy o tym pamiętali, że nasza droga wiary to nie są porywy serca, że ja czuję, że powinienem iść do spowiedzi, czuję, że powinienem iść do kościoła, czy ja mam potrzebę, czy ja nie mam potrzeby. To nie zależy od mojego czucia potrzeby, czy nie czucia potrzeby. Pójście na to zgromadzenie święte tylko od tego, że ja to rozeznałem, że to jest dobre, tak? Bo sam Chrystus mówi, że kto spożywa moje ciało teraz, kto pije moją krew teraz, ma życie wieczne. A nie, że ja se pójdę za tydzień, czy za miesiąc, albo pójdę w wielkie święto. Bo to nie ma wtedy sensu. Wtedy to nie ma sensu. Także to są nasze czasy święte. Wtedy, kiedy przychodzę do Niego. To jest mój czas święty. A nie kiedy ja sobie wybiorę, że ja wtedy mam potrzebę. No to może się okazać, że mogę sobie wtedy pójść jedynie w to miejsce, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. Bo niestety drzwi zostaną przede mną zamknięte. No i drugie czytanie, końcówka 13 rozdziału. Jezus przychodzi do swojego rodzinnego miasta, miasteczka, do Nazaretu i oczywiście zostaje nierozpoznany. I to też może być przeszkoda w naszym życiu duchowym, że mi się coś wydaje. Mnie się coś wydaje. Ktoś by mógł spinę mieć do mnie, że mi się to są w lesie. Wydaje, mnie się wydaje, że już Pana Jezusa znam, niczym mnie nie zaskoczy, że się do pierwszej komunii paciorka musiałem nauczyć różnych wierszyków, które się nazywają modlitewkami i w sumie cóż więcej mi potrzeba. No tyle. No i cóż tam Pan Jezus może mnie więcej zaskoczyć. No to co, do kościółka pójść w niedzielę, tak, do kościółka na mszyczkę, no i o, i to to. No ale sam nie staram się go poznać, nie staram się brać Pisma Świętego do ręki, czytać komentarzy do fragmentów, poznawać go coraz bardziej. Nie, na takim poziomie jak się zatrzymałem, to tyle mi wystarczy. Tak i może się okazać, że Jezus zostaje przeze mnie nierozpoznany. No i co? Jezus nie będzie mógł zdziałać we mnie żadnych cudów w moim życiu, w moim otoczeniu, no bo Skoro nie, powątpiewam o nim, że on jest Bogiem, że on może być kimś więcej, no to sorry, no to jeśli tak, no to niech ci się stanie według twojej wiary, czy niewiary w tym przypadku. No i już. <coughs> I tak to się dzieje właśnie w rodzinie Jezusa, tak? Niektórzy też na podstawie tego fragmentu jego matce nie jest na imię Mariam, jego braciom Jakub, Józef, Szymon, Juda, mówią: o, to jest właśnie dowód na to, że Maryja nie była dziewicą, bo ma tutaj braci i siostry Pan Jezus. No ale oczywiście to jest słaby argument za Maryją, która posiadała więcej dzieci, bo brat czy siostra to byli nazywani też dalsi krewni w tamtych czasach. A poza tym i w naszych czasach mówi się o bracie ciotecznym czy o siostrze ciotecznej, nie mówi się rozwlekle, to moja siostra cioteczna, tylko mówi się, to jest moja siostra, tak? Ewentualnie ktoś może się zapytać, to jeszcze masz siostrę? No daj siostrę cioteczną. Także i w tamtych czasach też tak się mówiło. Siostra, brat na dalszych kuzynów. Też musimy pamiętać o tym, że czasami małżonkowie nazywali siebie, tak? Brat, siostra. Tak jak mamy to w historii Abrahama, w historii Izaaka, tak? To jest moja siostra. Mówił Abraham o Sarze i Izaak o Rebece, tak? To jest moja siostra. Tam troszeczkę może był inny motyw, bo się chcieli patriarchowie bronić przed tym, żeby ich nie zabito. Ale na przykład w księdze Tobiasza mamy ten motyw między Tobiaszem i Sarą, tak, że to jest moja siostra, ty jesteś moim bratem, tak? No i już. No też pewnie z tego powodu, że byli spokrewnieni ze sobą. No to to. To tutaj mamy podobny motyw, także, że tutaj jego jacyś dalsi krewni po prostu są nazywani brat, siostra, tak? I tyle. No. No to dajmy się Jezusowi zaskoczyć, odkrywajmy Go, czytajmy, jak On się w Ewangelii zachowuje, co On myśli, co mówi, co robi. No i niech Jezus działa cuda w naszym życiu. No to wszystkiego. A, jeszcze zapomniałem o tym, bo tu ja się pojawiam w tej koszulce takiej neonowej już któryś raz i ktoś mnie zapytał, to jak to cały czas w tej samej koszulce jesteś i nagrywasz przez 3 czy 4 dni w tej samej koszulce? Mam dwie takie koszulki i sobie na bieżąco je piorę, bo tutaj, gdzie jestem, to sobie biegam. Biegam sobie przy ulicy, to żeby mnie nie rozjechał jakiś samochód, to w takiej neonowej jestem. I jak jedna mi się upoci, ubrudzi, zaśmiergnie, to wrzucam sobie do pralki, piorę, suszy się, a w drugiej biegam, czystej, czyściutkiej, pachnącej, także cały czas jestem czyściutki, pachnący i tak, o, i tak sobie biegam. Chyba że bezpośrednio po biegu to niekoniecznie, ale sanitariaty tutaj działają, także jestem tak ogarnięty pod tym względem. Także wszystko jest pod kontrolą, rzeczy się suszą, piorą same i jest wszystko git. No to już niedługo do pielgrzymki, niech nóżki odpoczywają. Podtrzymujemy tylko tutaj, kochani, teraz już nie zwiększamy progu tlenowego, już tutaj nie robimy jakichś cięższych treningów, teraz tylko utrzymanie, utrzymanie, utrzymanie. Nie zwiększamy tutaj ciężaru, teraz musimy nóżkom dać odpocząć. Także jeszcze chwilę możemy sobie wypocząć, trzeba dobrze podjeść, glikogen załadować do mięśni, do wątroby i później będziemy palić ten glikogen w naszych mięśniach. I pamiętajmy o tym, że tłuszcz najlepiej pali się w ogniu węglowodanów. O tym pamiętajmy, o tym pamiętajmy. Także teraz możemy ładować wątrobę, mięśnie cukrem. No i cóż, i pomalutku do przodu. I pielgrzymka wielkimi krokami się zbliża. Wszystkiego Wam Bożego, więcej już nie gadam. Do zobaczenia na szlaku. Narka.